Prawda?
Tak, takie były założenia taktyczne. Od początku byliśmy bardzo aktywni i cała drużyna jechała zgodnie i wszystko się powiodło.
Na finiszu Łukasz pocisnął ciebie, czy to na spokojnie?
Nie no, przyjechaliśmy na finisz we trzech, w tym jeden nasz rywal z Krakowa. Obawialiśmy się go i nikt się nie oglądał, tylko finiszowaliśmy wysiłek.
Jak tata przyjął wiadomość, że jesteś mistrzem Polski?
No, tata był tam na miejscu z nami i bardzo się cieszył oczywiście. I miejmy nadzieję, że będą następne sukcesy.
Jeszcze do tego doszedł upadek Piotra, przepraszam, Pawła Piotrowicza w jeździe indywidualnej na czas, a przypomnę, że na tydzień przed mistrzostwami to Paweł był najsilniejszy, bo on wygrał w pięknym stylu, startując z elitą Puchar Polski i był takim głównym naszym trzonem, jeśli chodzi o potencjał mocy, o dyspozycję. No i tutaj właściwie taka troszeczkę nerwówka.